Szanowni Państwo, rok akademicki, który rozpoczynamy, no, powinien przyczynić się do wzmocnienia kadrowego i to na takim poziomie, który pozwoli uzyskać temu wydziałowi uprawnienia do nadawania stopni naukowych w możliwie szybkiej perspektywie. Życzę wszystkim satysfakcji z tego, że będziecie prowadzić działalność naukowo-badawczą, będziecie prowadzić kształcenie studentów, a studentom życzę, no tutaj różnie, w zależności od rocznika, studentom ostatniego roku studiów, no życzę powodzenia, powodzenia w trakcie pisania pracy dyplomowej, powodzenia na egzaminie licencjackim albo magisterskim. Studentom młodszym, no życzę, żeby ten rok akademicki zaprowadził Was na kolejny rok Waszych studiów. trzeciego października pani rektor, pani profesor Bogumiła Kaniewska otwarła w naszej auli rok akademicki, wypowiadając sentencję quod bonum felix faustum fortunatumque sit. Szanowni Państwo, cytując panią rektor, pozwolę sobie stwierdzić, że rok akademicki na Wydziale Pedagogiczno-Artystycznym uznaję za otwarty.
A tisket, a tasket, a brown and yellow basket. I send a letter to my mommy. On the way I dropped it. I dropped it, I dropped it. Yes, on the way I dropped it. A little girlie picked it up and put it in her pocket. She was tracking on down the avenue with not a single thing to do. She was pick, pick, picking all around. When she spotted all around, she took it, she took it, my little yellow basket. And if she doesn't bring it back, I think that I will die.
A tisket, a tasket, I lost my yellow basket. Oh, if she doesn't bring it back, oh, what I do? Oh, gee, I wonder where my basket can be. Oh, dear, I wonder if my basket can be. Oh, why was I so careless with a basket of mine? That itty bitty basket was a joy of mine. A tisket, a tasket, I lost my yellow basket. Oh, won't somebody help me basket, help me happy again, again. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Just a little yellow basket. Little yellow basket.
Gosia Binek, grupa taneczna z Akademii Vogue. No i nasz hit You'll Never Feel Die. To pierwszy występ.